Nowy brawler Kenji. Dzisiaj dobijcie 100 łapek, bo kupujemy sobie nowego brawlera. Serdecznie zapraszam. Słuchajcie, 144 zł, no ale kupimy go, skupimy go, robię to specjalnie dla was. No i tak jest, mamy to, mamy to, odblokowałem go, słuchajcie, pięknie. Mam nadzieję, że się podoba. Nowy zadymiarz, łapkujcie, będziemy sobie dzisiaj nim grali, także serdecznie zapraszam do tego. Okej, no to co, klikamy tutaj, jest i on. I dzisiaj sobie go potestujemy. Ej, dostaliśmy jeszcze za darmo jakieś te ikonki. Ty, tu jest więcej rzeczy, które możemy dostać. To kiedy on został odblokowany? Ty, klejnoty nawet. Oczywiście robimy sobie opening jak najbardziej tutaj Kenjiego pakietu. Okej, coś jeszcze mamy? Tak, kolejne te emotki. I mamy oferta specjalna, zobaczcie, strój. Wow.
Only my heart is stronger than my brain.
Wyposaż teraz. Kenji owocowy samuraj. I mamy 10 tysięcy błyskotek. Wow. To jest dopiero coś, słuchajcie. No nic, no to w takim razie będziemy go testować. Słuchajcie. Gdzie on jest? Kruk Kenji. Wypadałoby go ulepszyć.
You're no match for my brain.
No i dobra, i sprawdźmy sobie, trochę nim pograjmy może. Zagrajmy na solo. Potestujemy tę nową postać. Ciekawe, jak się nią gra. Pewnie będzie OP, znając życie.
Only my heart is stronger than my brain.
No to lecimy. O kurka. Ty, no ona jest OP. I bardzo mobilna, nie? A co robi jej ult? O kurde, ty.
I'm on a sushi roll!
Czyli on może, wiecie, jakieś takie dashe robić. Więc jest mega. Tylko ten dash tam mało gra.
I have no honor.
Wow, ale postać jest dzięki temu mega mobilna. Tam jest.
I am not worthy.
Wow, no piękne ulti.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Całkiem nieźle, nie? Wow. Wygraj 3 bitwy jeszcze. Możemy potestować sobie tę postać. Jest naprawdę mega fajna.
Tylko tu gramy na solo pewnie na boty, nie?
I fear nothing!
Dobra, lecimy z tym. Ty lol. Jakie ona ma mobilność, ty. Trzeba się nauczyć jeszcze z nią grać, nie?
やばい！
O kurde. Ty, ale to ulti jest mega, ty. Zobaczcie, co ja tu robię. I to ulti, zobaczcie, jak się odnawia. LOL. To jest mega mocne. Jeszcze jakbym ulepszył tą postać. Chociaż nie mogę tak, słuchajcie, jej ulepszać jeszcze. Ale niesamowicie, to dobra postać. O kurka, ty, siekam ich jak. Gdzie pieprz rośnie, uciekajcie lepiej. Zobaczcie na to tu. Ale mam skrzynek tutaj. I od razu wielkie starcie, patrzcie, cyk. LOL, LOL, co tu się dzieje? Okej, zadania zrobiliśmy. Teraz musimy oczywiście, może jakiś tryb inny wybierzemy, nie? To zagrajmy, słuchajcie, starcie. Możemy to zbiory klejnotów spróbować i jak tam, bo tam już nie będzie botów, nie? Tylko ja jestem na bardzo blisko i nie wiem, czy dam radę tu.
I fear nothing!
Oj, te kolce tutaj są mega irytujące. O, i teraz to ulti zobaczmy. Ło kruca, ty! Tak jak wam mówię, on jest mega mocny, ten gość. Patrzcie, lol! Mega combo. I szybko ulti się nabija, nie? I to jest to. <laughs> Ha, i ten też roztrzaskany. Zobaczcie. GG, mega, mega, naprawdę ta postać jest zbyt OP, moim zdaniem. Prawda? Mega OP. Czyż nie? Powiem wam, że całkiem dobra gierka, nie? No dobra. Tyle na dzisiaj.